Transformacja! No, chyba wiadomo, czego dotyczy ten ranking. Oto moja w 100% subiektywna lista najlepszych transformacji w anime. Uwaga, topka dotyczy tylko scen przemiany. To, w co się osoba przemieniła i jakie moce zyskała, jest bez znaczenia. Miejsce 10. Cztery pozostałe wojowniczki z Sailor Moon. Na ostatnim miejscu mamy kwartet. Każda z metamorfoz jest krótka, ale niesamowicie treściwa. Moimi ulubionymi są przemiany Rei i Makoto. Te szalejące płomienie i pioruny. Coś pięknego. Miejsce 9. Identyfikuję się z czarodziejką. Jeśli ktoś ma słaby żołądek, to radzę odwrócić wzrok. Ayumu miał tego pecha, że musiał przemienić się publicznie, przy ludziach. Facet w spódnicy i w różowych wstążkach? Nie wiedziałem, czy się śmiać, czy współczuć gościowi. Miejsce 8. Wejście smoka, czy raczej lisa. Nareszcie chciałoby się rzec. Naruto w końcu dogadał się z zamieszkującym jego wnętrze demonem. Przemiana trwała bardzo krótko, ale wejście bezpośrednio z nią związane było mega. No i ten powidok czwartego Hokage. Miejsce 7. Niespodzianka. Eren ledwo wydostał się z żołądka Tytana, a tu się okazuje, że ma zostać przerobiony na krwawą miazgę. Czasu nie ma, napięcie osiągnęło szczyt i... Chyba nie było jednej osoby, która nie była zaskoczona tym, co się stało. Miejsce 6. Nasza druga skóra. Jak sprawić, żeby ubiór godny tancerki go-go został zaakceptowany jako pełnoprawny strój bojowy? Wyczesana transformacja załatwiła sprawę, a użyty podczas niej soundtrack dopełnił dzieła. Cud, miód i orzeszki. Miejsce 5. Tak, tak, wiem, Ichigo miał najfajniejszą formę, ale my tu mówimy o samym przeobrażeniu. Wściekły i ranny Kwinta Espada uwalnia swój miecz. Niebo rozdziera błysk, wzmaga się wiatr, a muzyka zdaje się grzmieć, że nastał czas apokalipsy i oto pierwszy z jej jeźdźców, a imię jego Nnoitra! Cytując klasyka, ale to było dobre. Uwaga, na miejscu czwartym jest spoiler z Tytanów. Za 20 sekund następne miejsce. Trudno mi jasno określić czemu, ale transformacja Ani zapadła mi w pamięć. Może dlatego, że poprzedzała ją absolutna cisza. A tu nagle wybuchła bomba. Dosłownie. Bomba w środku miasta. Miejsce trzecie. Ło słodki jeżu! Wiem, powinienem jakoś lepiej to opisać, ale normalnie zabrakło mi słów. Tetsuo zaczął mutować w sposób całkowicie niekontrolowany i przeobraził się w coś. A to coś w kolejne coś. Scena jak z horroru.
Miejsce drugie. Druga transformacja Sailor Moon. Druga przemiana Usagi jest moją ulubioną. Kiedy za jej plecami pojawiają się skrzydła, które w chwilę później detonują świetliste pióra prosto w nasze oczy, po prostu czuć power up, który zaliczyła czarodziejka. Dla mnie bomba. Miejsce pierwsze. Przemiana dorosłej Fate. Zaskoczeni? Według mnie przemiana drugiej bohaterki Nanochy jest najlepszą transformacją ever. Wokół Fate szaleją pioruny, części mechaniczne Barlishu tworzą zgiełk samokonstruującej się maszyny, a to wszystko w tle muzyki instrumentów dętych. Nie wiem, ile razy dokładnie oglądałem tę transformację, ale na pewno kilkaset. A jakie są wasze ulubione przemiany? Piszcie w komentarzach. Jeśli filmik się podobał, bardzo proszę o łapkę w górę i o suba. Na razie.